Przepisy materialne są tu bardzo ważne i również te, które nie tylko skłaniają nas, co już zaczęliśmy robić, do zmiany trybu ścigania przestępstwa zgwałcenia, ale tam jest więcej, czego żeśmy jeszcze nie dostrzegli i w tym sensie jest to również bardzo ważne. Po pierwsze, że to jest. Po drugie, żeby dostrzec, że już minęły czasy, kiedy w przestępstwie zgwałcenia opieramy się na teorii wolności seksualnej, a nastały czasy autonomii seksualnej. O ile wolność seksualna oznacza, że mówimy nie, o tyle autonomia seksualna wymaga usłyszenia tak. Usłyszenie tak oznacza, że partnerzy, którzy wchodzą w relacje seksualne, wiedzą, co mogą, czego nie mogą i wiedzą, że mogą powiedzieć tak, kiedy są dziewczyną i wszystko jest w porządku, i mogą powiedzieć nie, kiedy są zarówno dziewczyną, jak i mężczyzną i też jest wszystko w porządku, czy chłopakiem. Oczywiście mowa o relacjach seksualnych, do których dochodzi po osiągnięciu wieku, który na to zezwala. I tu też jest kolejny moment, bo mamy konwencję o przeciwdziałaniu, o przestępczości w cyberprzestrzeni, gdzie artykuł 9 tak naprawdę nakłada na państwa członkowskie obowiązek podniesienia wieku zgody do 16 lat, czego my żeśmy nie zrobili. Także tu jest bardzo wiele spraw, ale jeśli mogę powiedzieć o pierwszej, która tak naprawdę jest niewidoczna, a być może równie ważna, rzecz nie polega tylko na przekonaniu biskupów i ministra sprawiedliwości. Rzecz polega na uświadomieniu nam wszystkim luk w prawie, które wynikają z tego, że dotychczas cały czas myślimy o prawie wertykalnie, a czas zacząć myśleć i stosować to prawo horyzontalnie. Daję przykład. Prawo karne mówi o tym, że ludzie mogą wchodzić w relacje seksualne po ukończeniu 15 lat, chociaż powinno być te 16. Ale jednocześnie prawo rodzinne mówi o tym, że ludzie mogą wejść w związek małżeński po ukończeniu 18 lat, chyba że są kobietą i sąd wtedy zezwala na to, żeby zrobić to po ukończeniu 16 lat dla dobra założonej rodziny. Wiadomo, że zawsze w tych przypadkach to nie jest kwestia Romea i Julii, ludzi zakochanych, tylko kobiety, która jest w ciąży. Nasze myślenie o tym, że to młodsza jest w ciąży, a nie na przykład 19-latka, która zachodzi w ciążę z 17-latkiem, jest błędne. I jeśli dobro rodziny tutaj wchodzi w grę, to trzeba to uregulować tak, żeby osoby, które zachodzą w ciążę, mogły rzeczywiście wziąć za swoją ciążę i swoje dziecko odpowiedzialność po ukończeniu tego wieku, który mają. Co więcej, Prawo, które reguluje kwestie lekarzy i dentystów, mówi w artykule bodajże 32 czy 33, że dopiero osoba, która kończy 18 lat, może samodzielnie udać się do lekarza, otrzymać receptę. Co dostajemy? Dostajemy zgodę na to, żeby osoby, zwłaszcza dziewczęta, które kończą lat 15, mogły wchodzić w relacje seksualne. Ustawa o planowaniu rodziny wymaga od nas edukacji i zagwarantowania pełnej protekcji przed niechcianą ciążą. Natomiast przez te 3 lata kompletnie nie chronimy dziewcząt przed możliwością zabezpieczenia się. Oczywiście one mogą kupić prezerwatywę, ale ta służy przede wszystkim mężczyznom. W związku z tym to jest coś, co musimy natychmiast uregulować i zacząć inaczej patrzeć i myśleć. I musimy sobie zdać sprawę z tego, że właśnie dlatego, że są to kobiety i że mają bardzo niewielki wpływ na tworzenie prawa, doprowadziliśmy do sytuacji, w której w najbardziej wrażliwym okresie rozwoju młode dziewczęta są narażone na niechcianą ciążę, na choroby, na brak ochrony i na brak możliwości samodzielnego udania się do lekarza, bo wszystko jest w porządku, kiedy rodzice wiedzą, godzą i są światli. Ale większość z nas nie jest takimi rodzicami, ponieważ nie tylko nasze dzieci, ale my również nie byliśmy do tego przygotowani, nie mieliśmy dobrej edukacji seksualnej, nie mieliśmy dobrej edukacji zdrowotnej. Tak więc ta ustawa, ta konwencja daje nam szansę na to, żeby wreszcie wyjść z okowów myślenia stereotypowego, schematycznego i zacząć kompleksowo dbać o zdrowie zarówno dziewcząt, jak i chłopców.
A czy właśnie ta konwencja, co ona może dać mężczyznom? Czy ona jest też potrzebna mężczyznom?
Ta konwencja mówi o przeciwdziałaniu przemocy wobec kobiet nie przez przypadek. Bo rzeczywiście jest tak, że w kodeksie karnym znalazłoby się bardzo dużo przepisów, które chronią ludzi przed przemocą. Ale jak pokazała sprawa Opuz przeciwko Turcji i jak pokazuje polskie doświadczenie, które idzie w tysiącach przypadków, ponieważ mamy w naszych głowach zakodowane, że przemoc w rodzinie dotyka przede wszystkim kobiet, to powoduje, że mechanizmy prawne, które na papierze istnieją, w praktyce nie działają prawidłowo. W praktyce słyszymy o tym, że pokrzywdzona wycofała wniosek. Kiedy w artykule 207, który mówi o przemocy w rodzinie, właściwie o znęcaniu się, co jest inną sprawą, nie ma żadnego wniosku. To jest przestępstwo ścigane z oskarżenia publicznego.
W innych przestępstwach również nie ma nic takiego jak skarga, a mówi się pokrzywdzona wycofała skargę. I ponieważ asocjujemy w głowach przemoc tylko z kobietami, to nie dostrzegamy tego, że przemoc to jest również przemoc wobec dzieci, wobec dziewczynek i chłopców i że przemoc dotyka również mężczyzn, ale ci z tego powodu, że bycie kobietą jest czymś gorszym, słabszym, bardziej poniżającym, jeżeli wchodzą w sytuację, która jest asocjowana z kobietą, mają jeszcze większą trudność. Poza tym tu właśnie mówimy o tych stereotypowych rolach. Mylą się biskupi i minister sprawiedliwości, sądząc, że ta konwencja skłania do tego, żeby promować homoseksualizm bądź promować transseksualizm. Nic takiego w konwencji nie ma. I jest chore i niezdrowe, żeby szczuć na osoby, które mają inną niż heteroseksualną orientację seksualną i które są transseksualne. Te osoby wymagają szacunku, opieki, wsparcia, a w przypadku osób o innej orientacji seksualnej wymagają tego, żeby miały sytuację prawną nie gorszą niż osoby heteroseksualne.